Rafał, ruszaj. Razem ze mną Rafał Sonik, bo już dziś rusza wielka wyprawa maluchów. Przejedziemy prawie 5000 kilometrów. Rafała, takim maluchem nie jeździ się łatwo.
Maluch to wymagający pojazd, ale też pojazd, który niesie tyle sentymentu, że choćby trzeba było go pchać, to i tak bym do niego wsiadł i jechał choćby na koniec świata dla dzieci.
Będziemy jechali dla dzieci i teraz porozmawiamy z Agnieszką Golą, czyli wiceprezes Fundacji TVP. Na co zbieramy? Jak to będzie wyglądało?
Cała wyprawa jest poświęcona na zbieranie pieniędzy dla dzieci poszkodowanych w wypadkach drogowych. Oczywiście nie mogło nas tutaj zabraknąć jako Fundacji TVP. Rafał przecież jest naszym ambasadorem fundacji. My startujemy po raz pierwszy. To jest ogromne wyróżnienie, ogromna frajda i przede wszystkim robimy coś niesamowitego, także musimy tutaj być.
Rafał, wygrałeś rajd Dakar na kładzie. Ta maszyna trochę przypomina takiego kłada, tylko z dachem.
Wielkością może tak. Faktycznie jest to trochę zamknięty pojazd jak na kłada. W kładzie wszystko jest wokół ciebie bezpośrednio. Dlatego nim jeździłem, bo to wielkie wyzwanie. Teraz Maluch spełnia zupełnie inną rolę. Maluch pomaga dzieciom i to jest powód do dumy dla nas wszystkich. Jestem niesamowicie wdzięczny TVP i Fundacji TVP, że zaangażowała się w projekt. Kochani, co roku ginie w Polsce około 100 dzieci, a między 2 a 3 tysiące dzieci ulega ciężkim obrażeniom ciała, plus traumy psychiczne, psychologiczne problemy. Możemy im pomóc, jeśli działamy wspólnie, a Maluch jest naszym najpiękniejszym, najkochańszym rekwizytem.
Tym bardziej, że będziemy zbierali na maluchy, to zajrzyjmy trochę do środka, bo maluchy są niesamowitymi urządzeniami, takimi trochę retro skansenami, tak bym rzekł. Ja ledwo się mieszczę, a ty, jak taki maluch działa?
Jeździłem maluchem wiele lat. Zaczynałem jak większość polskich przedsiębiorców swój biznes maluchem też. Woziłem narty do serwisów w Szczyrku, w Zakopanem, Szaflarach, setki kilometrów, później za granicę na tak zwane saksy, starsi mogą pamiętać. Maluch był moim domem. Mieszkałem w zasadzie tuż przy maluchu, ponieważ miałem taki namiocik rozpinany, przypinany do rynienki. Później po wielu latach, jak się do tego wraca, to człowiek się czuje, jakby ubrał taki stary garnitur, ale wciąż bardzo dobrze pasujący. To jest kochane autko.
My takimi maluchami będziemy jeździli. Tutaj wszystkich także zapraszamy pod Pałac Kultury, bo jest symulator dachowania, jest specjalny bus edukacyjny, który będzie razem z nami jeździł.
Tir edukacyjny, nie bus edukacyjny.
Tir edukacyjny.
To jest największy tir, jakiego w życiu kupiłem.
Bus, tir. W takim razie zapraszamy, zachęcamy i niedługo znowu tutaj wrócimy. Będziemy rozmawiali z Kajetanem Kajetanowiczem i z Bartkiem Ostałowskim. Bądźcie Państwo z nami. Do zobaczenia.
Zapraszamy, dołączajcie.